Cześć drodzy widzowie. Około roku temu byłem zmuszony kupić na działkę kosę spalinową, dlatego że po nieudanym nawożeniu działki okazało się, że chwasty i trawa wyrosły do niebotycznych wysokości i kosiarka za sto kilka złotych z Castoramy niestety nie dawała już rady, więc byłem zmuszony to czymś skosić i wybór upadł na kosę Demon polskiego producenta, wyprodukowaną w Chinach oczywiście, ale polskiego producenta. Firmę Demon, jednego z tańszych produktów dostępnych na rynku. Bardzo popularna rzecz na Allegro. Nagrałem oczywiście film z zakupu tego. Film przyjął się dosyć dobrze, ale też pojawiły się słowa negatywne. Przede wszystkim, że <laughs> założyłem rączkę na złą stronę. Tak, założyłem na złą stronę, powiedziałem to w filmie i wyjaśniłem, że muszę to przełożyć. I nie do końca chyba te osoby, które z takim hejtem się wyraziły, zrozumiały przesłanie moich filmów i mojego kanału, bo tutaj nie znajdziecie panów w pięknych uniformach, w montowanych filmach, gdzie wszystko się udaje i nie widzicie 90% rzeczy, które dzieją się za kulisami. Tutaj zobaczycie wszystko tak jak po kolei, błędy też. Chciałbym zobaczyć tych wszystkich, którzy pisali o tym, że w wulgarnych słowach, że źle tą rączkę zamontowałem i że nie umiem kosić i tak dalej, i tak dalej. O czym też pisałem, że nie umiem kosić, bo pierwszy raz w życiu to robiłem. Chciałbym zobaczyć, jak oni to robili, ale to mniejsza o to. Dzisiaj skupimy się w filmie na tym, jak wygląda ta kosa, jak działa po roku. Rok temu ją kupiłem. Zużyte jest około 7, 8, do około 10 baków paliwa zmiksowanego z mieszanką oczywiście. Kosa stała w wilgotnej piwnicy przez całą zimę. Jest to jej pierwsze uruchomienie. Ostatnie uruchomienie miała we wrześniu, a mamy maj. Więc zobaczymy, jak ona sobie poradzi. Żeby sprzęt nie dostał w kość, to samo koszenie dzisiaj będzie króciutko i z daleka, bo nie chcę zniszczyć sobie GoPro na głowie. Także zapraszam, uruchamiamy ją, zobaczymy, czy ruszy. A do wykoszenia mamy tutaj całe krzaczki przed i chwasty przed działką.
Więc zabieramy się za robotę. No i co? Kosa jest wyjęta, nie była sprzątana, czyszczona. Paliwa jest mniej więcej połóweczka w tej chwili. Ja już się wystrajam w strój, żeby już kosić sobie. Jeszcze sprawdzę, jak żyłka. W porządku. Na moim kanale jest film o tym, jak fajnie nawinąć żyłkę, więc zapraszam. I co? Spróbujemy ją uruchomić. Oczywiście rączka jest już po prawidłowej stronie. Tu jest sklejone taśmą ze względu na to, że zgubiłem śrubkę. Rączka jest po prawidłowej stronie, także już możecie nie hejtować. I co? Próbujemy ją uruchomić. Pompujemy paliwko tym cyckiem i lecimy. Pali od dotknięcia.
Tak sobie poradziła z koszeniem. Tu sąsiadce nie będę kosił, niech se sama kosi. A ja sobie tutaj figuliłem. Jak wyschnie, to trzeba będzie to trochę skosić. Jak widzieliście, kosa poradziła sobie świetnie po tym czasie, który stała i była nieużywana. Sprawdza się w przypadku takich tanich urządzeń stara dobra maksyma, trzeba dbać, żeby mieć. Uwaga następująca. Dbajcie o dobrą mieszankę. Mówiłem to w pierwszym filmie, gdy zaczynałem z tą kosą, teraz już ją trochę znam. Trzeba dbać o naprawdę dobrą mieszankę paliwową i przerwy w koszeniu. I jak będziecie mieli nową kosę, to trzeba ją dobrze dotrzeć, czyli delikatnie używać, robić przerwy i wtedy ona się dobrze dotrze. Instrukcja nie jest zbyt precyzyjna, to co zhejtowali mnie widzowie niektórzy w pierwszym filmie, więc pamiętajcie, żeby po dobrej stronie rączkę założyć. Jeszcze jest sprawa akcesoriów dołączonych do zestawu. Ta głowica nie jest niestety najlepsza z linką. Ta linka czasami się otwiera, wysuwa zbyt kiepsko, więc polecam kupić sobie po tam pierwszych koszeniach lepszą głowicę, co też zrobię na pewno. I w którymś tam kolejnym vlogu na pewno będę o tym wspominał. Na razie nie potrzebuję to, co widzieliście na filmie, więcej koszenia. Także Także co? Sprzęcik naprawdę fajny, tani i fajny, to jest najważniejsze. I teraz już po roku użytkowania mogę śmiało polecić. Także dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Zapraszam do oglądania innych moich produkcji, subskrypcji, lajkowania, komentowania. Do zobaczenia. Cześć.